Cześć, nazywam się Mateusz Kuśmierek i zapraszam serdecznie do zajrzenia na moją autorską stronę maszkulturę.art albo na YouTube'a Masz Kulturę, gdzie audiobooki o różnej tematyce, od kryminału po fantasy, spotykają się z możliwościami AI w zakresie tworzenia filmów i animacji. Co konkretnie na Masz Kulturę? Zapraszam do obejrzenia trailera. Masz Kulturę. To miejsce, gdzie znajdziesz oryginalny audiowizualny serial fantasy Opowieści z Grimewald. Znajdziesz też współczesny polski serial kryminalny w stylu noir Czarny Dym. Masz Kulturę to krótkie filmy o tym, co niewymyślone, a bliskie nam tu i teraz. To recenzje i felietony, teledyski, a nawet coś dla najmłodszych. Masz Kulturę to połączenie słuchowiska radiowego z formułą filmową, ożywionymi dzięki sztucznej inteligencji obrazami, postaciami, miejscami i wydarzeniami. Masz Kulturę to opowieść w nowej formie.